Witam wszystkich, witam razem z Piotrem.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, dobry. Właśnie ruszyliśmy nad wodę, mamy godzinę siedemnastą i jest dosyć pochmurnie, bo pada co jakiś czas, jest zimno, ma być cztery dwa stopnie nad wodą. Artur jest już nad wodą i będziemy prawdopodobnie w trójkę yy, całą noc. Artur będzie się nastawiał na sandacza, ja z Piotrem po, na suma. Będziemy kombinować, jakie żywce może złowimy, jak nie, to rosówki się wrzuci, tak to będzie wyglądało. Znowu pada. Nie wiem, jak my będziemy z tym wszystkim walczyć, bo ogólnie nad wodą ponoć, ponoć też dosyć mocno wieje.
Tam jest jasno nad wodą.
Jest jasno nad wodą?
Jest jasno nad wodą.
Możliwe, kurczę, ale no będziemy kombinować, także widzimy się z łódki albo już na miejscu, jak dopłyniemy w jakieś miejsce i życzę Wam miłego oglądania.
Jo.
Jesteśmy już na łódce. Wszystko spakowane, czas mamy w miarę dobry jak na taką późną wyprawę. No i czekamy, już czeka na nas Artur z drugiej strony i będziemy razem coś tam działać. Że mandziur rozpakowany mamy tam, gdzie ostatnio zazwyczaj siadamy na suma z Piotrem i płynę teraz po Artura. Artur już stoi na brzegu i będziemy działać. Trochę pada, trochę wieje, mam nadzieję, że to przestanie dawać tak pogodą dziwną. Więc mandziur pakujemy, drewno Artura rzeczy, Artur dopina ostatnie guziki i zwijamy mandziur na miejscówkę do Piotra z powrotem. No i dopłynęliśmy z Arturem do Piotra. Tutaj będziemy w miejscówce sobie siedzieć elegancko. Tutaj tak nie będzie wiało. Dobra, rozpakowujemy się, działamy. Póki jest jeszcze <laughs> widno, ale za chwilę będzie ciemno, także działamy. Mamy godzinę osiemnastą szesnaście, zaczęło padać, wiać. Parasol wstępnie tu rozstawiliśmy. Artur jedno stanowisko dalej rozkłada wędki, ale do nas przyjdzie. Stolik mamy też rozłożony, ognisko tu się zrobi, także na razie czekamy, aż przestanie padać i będziemy wywozić zestawy. Mamy godzinę dziewiętnastą, lampki rozwieszone, dwie parasole rozwieszone. Artur ma krzesło koło nas. No i co, zaraz wywozimy dopiero zestawy. Przestało padać i przestało wiać, ale ma znowu najść wiatr i ma znowu najść deszcz. Także tak to wygląda. Artur poszedł wyrzucać z ręki mm, na sandacza. Jedno stanowisko dalej. Centralkę będzie miał koło nas i będziemy tak powoli sobie działać. Mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści, wywiezione zestawy e, mojej Piotra. Artur z ręki tam sobie rzucał. Ty ustawiasz. No trochę krzywo nam powychodziły w ogóle. Nie w te miejsca, co w ogóle mieliśmy, nie? No ona tam jest, idzie na moją stronę, ale my mamy odsunięte moje dwa zestawy. Także tak to tu wygląda. Idziemy zaraz, za jakiś czas może ognisko się zrobi. Fajnie, że się uspokoił wiatr i nie pada.
Mamy fajną na razie pogodę. Zobaczymy co dalej. Jutro ma być fajnie. Ładniejsza pogoda. Idę poustawiać wszystko na wędkach, bo przed chwilą z łódki żeśmy wysiadali. Mamy godzinę pierwszą w nocy, ognisko małe rozpaliliśmy, dopiero zimno się trochę porobiło, chociaż mamy kombinezony i różne ciepłe ubrania, kurde, rękawiczki. To trochę przywaliło zimnem. No nic, siedzimy na zestawach, cisza i zobaczymy co dalej. Witam wszystkich kolejnego dnia. Nocka zimna. Ile to było? Minus jeden chyba nad wodą, co?
Nie wiem, zimno jak.
Jak to by było zimno, to już naprawdę.
Jak już mi było zimno, to już było zimno.
Nie wiem, było około minus jeden, no. zero, minus jeden. Eee, Piotr sobie śniadanko robi, ja zjadłem wcześniej kanapki i dopiero teraz nagrywam. Musiałem telefon naładować. Artur yy, zwija z tyłu dwie wędki i będzie chyba chwilę pływał na spinning. My te dwie wędki na razie zostawiamy, po dwie wędki z Piotrem. No i siedzimy. Chwilę trzeba się dogrzeć przy ognisku, ale było bardzo, bardzo było zimno. W pip. Na zestawach w nocy cisza, nad ranem mi coś pojechało z lewej mojej wędki, albo mi się wydaje, albo to szczupak był, albo jakaś ryba przepływała, albo cokolwiek, ale coś jakby się zadziało. Mgła jest dosyć spora i ta temperatura trzyma strasznie nisko jeszcze. No nic, idę do ogniska, idę sobie coś ciepłego wypić i będziemy siedzieć. Mamy przed dziesiątą. Mgiełka zeszła. Artur przypłynął do nas chwilę pogadać i popłynął z powrotem. Wstawiliśmy sobie wodę na kawę. Trzeba znowu coś zjeść. Woda tu trochę podlała, bo jest wysoki poziom wody. I czekamy, aż się zagotuje kawa. Mamy godzinę trzynastą czterdzieści cztery. Na zestawach cisza. Artur jakiś czas temu spłynął. Jedną wędkę postawił tutaj obok. A wieczorem będzie dwie wrzucał. Nie wiem, czy tutaj, czy tam właśnie jedno stanowisko dalej. Trochę łódek dzisiaj pływa. Pogoda jest teraz w miarę spoko. Ale w nocy ma być zero stopni. Także będzie zimno. Ognisko jakieś tam jeszcze mamy. Jakieś suchary trzeba pozbierać i będziemy siedzieć. Szybka akcja. Przenosimy wszystkie rzeczy stamtąd, bo tam nas podlewa. Wysoki poziom wody jest bardzo wysoki. I trochę bubel się zrobił. Także z tej strony będziemy tej nocy. Druga nocka będzie przed nami. Zestawy mamy wstępnie wywiezione. Trochę dalej.
No i będziemy sobie tutaj z tej miejscówki chillować. No i wstępnie przenieśliśmy to wszystko tutaj. Ognisko będziemy mieli też tutaj. Także tak to wygląda. Pogoda jest spoko. Jeszcze <laughs> za trzy godzinki będzie zimno. Artur jeszcze przynosi rzecz. Ja na razie dziękuję za kawkę. A ty będziesz pił kawkę?
No może i bym wypił.
A ty, Artur, będziesz pił kawkę?
Ja dziękuję.
Dlaczego?
Sam to nie mi się.
No ja prawie nie piję kawy. Po co?
Pierwsze słyszę. Tego nie oszukasz. Wszystko mam nagrane. Że ty prawie kawy nie pijesz. Także siedzimy, rozkminiamy co dalej, bo w sumie nic dalej nie możemy wymyśleć, kurczę. Siedzimy w innej miejscówce, przenieśliśmy się. No i kurczę, tak to wygląda. Chciałem uchwycić go bliżej, <laughs> szybciej, ale nie, ale nie udało mi się. Ma godzinę siedemnastą, przytargaliśmy trochę sucharów. Artur sobie robi kolację, kiełbaski z ogniska. My z Piotrem za jakiś czas będziemy jeść yy, i kolega tutaj parę ujęć zrobił, wstawię w filmie parę ujęć z góry.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
I co ty masz tutaj?
Faja Zeusa.
<laughs> To jest rzeźnia, weź to wyciągnij. I może ta woda wsiąknie, co?
No, knyka się nie da wyjąć.
Nie, nie? To lepiej nie wyciągaj, bo może jeszcze bardziej fontanna wyskoczy z tego, kurde. Nieźle zalewa, ale taki poziom wody, że to jest masakra jakaś, nie? Wstępnie barszczyk mamy zalany i będziemy zjadać krokiety. A tu wygląda tak, no nie wiem, to tak nie, wi nie widać, na... nie oddaje tego co... No ale to jest naprawdę pod... <laughs> naprawdę jest podlana woda jak nic przy brzegach.
Mamy godzinę osiemnastą dziesięć. Ustawiamy jeszcze, Artur ustawia tam centralkę sobie. Ognisko oszczędne. Ognisko oszczędne na razie mamy. Tutaj sobie wziąłem parasol przy ognisku, aby taką ściankę sobie zrobić, żeby to ciepło potem odbijało. No i czeka nas kolejna zimna nocka. Zobaczymy, czy sumy jeszcze uderzają w takich temperaturach, ale z tego co mi wiadomo uderzają, bo miałem yy, dosyć późno uderzenia sumów. Jak łowiłem pod sandacza, to takie przyłowy uderzały i zrywały zestawy. Także z nadzieją będziemy czekać kolejną zimną noc. Ty, te szczury się w ogóle nie boją, co?
To, że ten duży się nie boi w ogóle, nie?
Nie. Dymi to.
Latarka siada.
To ognisko trochę za mocno kopci, ale... Gdzie on jest? No on się nie boi, nie? Nie widać tak, nie chciałem to nagrać. I... Ostrości nie mogę złapać przez tą kosę tutaj. Mamy godzinę dwudziestą sześć, <laughs> na zestawach cisza. Kanciapę żeśmy sobie zrobili. Parasol druga. <laughs> Artur sobie siedzi tutaj obok. To jest w miarę ciepło przy tym ognisku. Witam wszystkich już kolejnego dnia. <laughs> Mamy drugą trzydzieści. Jest zimno dosyć. Kiełbasę trzeba zjeść. Zgłodniałem. Jeszcze drewno mamy, małe ognisko się pali. Trzeba coś zjeść. Na zestawach cisza. Mamy godzinę czwartą. Wszystko się tutaj mieni, nie wiem czy to widać. No mróz jest jakiś. O. Zamarzło. Nie wiem czy to tak widać. Normalnie lód jest w szklance. Także nad wodą jest <clears throat> dosyć zimno. Mamy godzinę siódmą dwadzieścia. Jasno się zrobiło, zimno jest. Ognisko jeszcze mamy. Na zestawach cisza. Dzisiaj ma być ładna pogoda, ma ładnie świecić słońce. Temperatura dziesięć stopni w dzień. Jeszcze będziemy próbować za dnia za, za szczupakiem. Tu bateria mi siada, piszczało mi, tu mi bateria siada.
No i tak to wszystko tu wygląda przymarznięte. Łącznie z wędkami. Trochę przymroziło. No i płyniemy zamrożoną łódką <laughs> z Arturem. Artur już do domu.
Zamrożonym Arturem?
<laughs> Zamrożonym Arturem. Artur już do domu pomału się zawija, a my z Piotrem tam, nie wiem, do połowy dnia jeszcze będziemy siedzieć. Fajna mgiełka, fajnie to wszystko wygląda. Słońce fajnie wschodzi. A więc Artura odstawiłem do samochodu, płynę do Piotra i z Piotrem będziemy jeszcze siedzieć. Zobaczymy. Pogoda ma być super, jeżeli chodzi yy, o dzień. Temperatura teraz w samochodzie u Artura pokazywała minus cztery stopnie, także w nocy było dosyć zimno. Przy ognisku się tego nie odczuwało. Nic no, płynę, płynę. I jeszcze będziemy chwilę działać. Jestem na miejscu. Kawę Piotr już pije. My nagrzewamy sobie wodę w taki sposób, bo gaz nam się skończył w kuchence i będziemy musieli sobie tak grzać jeszcze dzisiaj. No zobaczymy, mówię, pogoda będzie, to jeszcze się posiedzi. Zobaczymy, jak będzie. Nie? Jak nam odbije, to jeszcze dłużej, nie? <laughs> Albo jeszcze jedną nockę, kurde, nie? O, faktycznie. Szkoda, że nic nie brało. No, z sumem może być ciężko, ale trzeba walczyć do końca. Jo, kawa zalana. Ciastko gotowe na śniadanie. Upiekłeś sam?
Nie. W Biedronce upiekłem z lady.
<laughs> Mogłeś powiedzieć, że upiekłeś.
Dobra, upiekłem, no.
<laughs> To się wytnie.
To się wytnie.
Niech ten mróz już puszcza, bo naprawdę jest bubel ogólnie, nie? Na wędkach. Wiatr się zerwał jak smok z tej strony, bardzo mocny. No i teraz nie wiemy, czy to jest wiatr, czy jakieś branie. Na której wędce czy to? Na dwóch? To może być wiatr, kurde. Coś szarpnęło ci na jakiejś wędce mocniej. To miałeś dosyć zapasu zostawione tego, albo zielsko. Przy takiej fali jakiś drapieżnik to by to szarpnął. Raczej to będzie yy, od wiatru jakieś zielsko może się zahaczyło na ten. Zobaczymy. Zobaczymy, czy coś w ogóle poprawi. Strasznie wieje, nie słychać mnie. U Piotra to był wiatr, a u mnie też coś wyskoczyło. I też może być wiatr i zielsko, ale zobaczymy. Poczekam, może to być szczupak, bo trochę z tym na początku poleciało. Dosyć. Albo wiatr, albo jakaś ryba.
Przeciąłem wędkę i nic nie było. Raczej to było zielsko, bo zielsko naszło z wiatrem. I tak to wygląda. U Piotra raczej to samo było. Mamy godzinę trzynastą trzydzieści, graty pomału już spakowane. No i co? Takie krótkie, szybkie podsumowanie. W sumie nie ma co podsumowywać, <laughs> bo nic się konkretnego nie działo. Dwie nocki, dwie mroźne nocki. Jakoś przetrwaliśmy, minus cztery było ostatniej nocy. Także dwie mroźne nocki zaliczone, jeszcze próby podsuma, wypad wy- zrobimy, a potem będziemy uderzać sobie na sandacza. Także z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.